Co warto wiedzieć o takiej klawiaturze z Temu, którą można złożyć oraz schować praktycznie wszędzie? Klawiatura ma bardzo minimalistyczną formę. Jest ona składana tak naprawdę na trzy sposoby, no bo odginamy część klawiatury z literami, do tego odginamy klawiaturę numeryczną, a na koniec na całość nakładamy touchpad. Dzięki temu mamy bardzo małą konstrukcję, którą możemy włożyć bez problemu do plecaka, do torby czy gdziekolwiek indziej i zawsze mieć ze sobą taką klawiaturkę. Oprócz tradycyjnych klawiszy do pisania czy wprowadzania numerów mamy także klawisze funkcyjne. One też zdradzają, że klawiatura jest wielozadaniowa, nie jest przeznaczona do jednego konkretnego systemu, tylko zadziała praktycznie z każdym sprzętem. Łączy się za pomocą modułu Bluetooth. Żeby wywołać parowanie, korzystamy z włącznika od boku, a następnie wciskamy klawisz FN oraz pairing przy klawiszu z literą C. Mamy też tutaj możliwość przełączenia się między ustawieniami dla iOS-a, Androida, Windowsa oraz dla Maca. To sprawia, że tej klawiaturze nie są straszne różne układy klawiszy i wszystko będzie działało dokładnie tak, jak do tego jesteśmy przyzwyczajeni. Samo pisanie na klawiaturze jest wygodne. Skok każdego przycisku jest przyjemny, jest to według mnie takie porównywalne do pisania na takiej zwykłej klawiaturze w laptopie. Do pisania takich dłuższych tekstów myślę, że to będzie dużo wygodniejsze niż w przypadku korzystania z klawiatury ekranowej. W klawiaturze oczywiście mamy wbudowaną baterię, dzięki czemu urządzenie działa całkowicie bezprzewodowo. Od boku mamy złącze USB typu C, więc no normalna, zwykła ładowarka jak od smartfona tutaj się sprawdzi, a całość będziemy ładować co około 50 godzin pracy. Według mnie bardzo ciekawa opcja, mały sprzęt, który możemy mieć zawsze ze sobą, a jak najbardziej może ułatwić nam pisanie, szczególnie jeżeli mamy do napisania coś więcej. Koniecznie zajrzyjcie na Temu, gdzie znajdziecie właśnie taką klawiaturkę w bardzo dobrej cenie. Wystarczy wpisać kod widoczny na ekranie, aby przy okazji uzyskać dodatkowe zniżki dla nowych użytkowników. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie.